Mam pierwszego podrobionego pada do PlayStation 5 w naszym sklepie z grami i powiem Wam szczerze, jestem zdruzgotany, jak dobrze jest to zrobione. Sam się złapałem, prawie. Chińczyk podrobił nawet znaczki PlayStation, które są na zoomie widoczne na obudowie, czyli kółko, kwadrat, X i trójkąt. Masakra. Proponowałbym Ci też sobie zapisać ten film na później, bo jak będziesz chciał kiedyś kupić pada i go sprawdzić, no to masz tutaj w tym filmie podane wszystko na tacy. Słuchajcie, jak te pady teraz leżą, tak jeden pod drugim, to nikt nie jest mi w stanie powiedzieć, który jest oryginalny, a który nie, bo one wyglądają prawie że identycznie. Natomiast to jest podróba i ta podróba zawsze będzie u mnie na filmie na dole. Pada dostarczył mi wczoraj klient na wymianę analogów na analogi TMR, te niezniszczalne, bo zakładamy je tutaj u nas w sklepie. A kupił go na znanym dużym portalu aukcyjnym, słuchajcie, za 279 zł. Pad przyszedł w pudełku, normalnie wszystko wyglądało cacy. Natomiast przy przyjmowaniu coś mi nie pasowała waga, bo no, troszkę tych padów tutaj przemielamy, więc gdzieś tam pamięć mięśniowa jest zrobiona. No i nie myliłem się, przytargałem dzisiaj wagę. Słuchajcie, podróba to jest 208 gram, a oryginał 278. Oczywiście analogów w podróbie nie da się wymienić, bo wszystko jest w środku inne, ale to już Wam pokazuję wnętrze tego cuda.